Raz, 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 jeden, raz, dwa, trzy, raz. Raz, jeden, raz, dwa, trzy. Jeden, raz, dwa.
Tutaj mogę dać mikser i słuchawki na ten stoliczek? Poczekaj, to może zrobimy na środku, to każdy z, z komentatorów będzie miał dostęp. Jakby, jakby była was dwójka. Nie, to możemy zamienić tak, żeby był na środku ten pulpicik. Raz, trzy, raz, dwa, trzy.
Jakiś test robimy tutaj, czy co? A to już ja jestem, czy nie jestem, czy jakiś tutaj coś, nie wiem, wyciszam się, nie wyciszam?
I rozpoczęliśmy pierwszy gwizdek Fortuna, Puchar Polski Socca. Rozpoczęły się właśnie pierwsze pojedynki dziesiątej jubileuszowej edycji Pucharu Polski. dwadzieścia sześć zespołów przyjechało tutaj na wrocławskie Kłokoczyce, żeby zapisać się na kartach historii właśnie w turnieju o Puchar Polski Socca. Przed nami spotkanie w grupie E, mistrzowie U K kontra Somsiady Szydłowo. Również w grupie E dali, że grupa E to tak naprawdę
Oglądamy, obserwujemy to, co dzieje się tutaj.
jedna z grup śmierci, no ale to też wynika, że właśnie w grupie E jest aż pięć zespołów, które będą rywalizować o awans najpierw do fazy pucharowej, no i później oczywiście o zdobycie pięknego Pucharu Polski. Mistrzowie U K prosto z Wielkiej Brytanii, reprezentacja tak naprawdę polskich zawodników z Wysp Brytyjskich. Na szczęście bez większych przeszkód w końcu mm, przyleciała do Wrocławia, bo wiemy w poprzednich latach, że zdarzało się troszeczkę jakichś sytuacji, które powodowały dużo nerwów, dużo stresów tutaj, czy niedostarczone stroje, czy opóźnione samoloty, no ale na szczęście w pełnym zestawieniu już mistrzowie U K. No i na razie przez pierwszy początek tego spotkania prowadzi i organizator rozgrywek Mistrzostw Polskich Drużyn w U K mówił o tym. Pierwszy medal na ich koncie.
Szydłowo na boisku numer trzy. Sparta Chorzów gra z zespołem Tysk Kościan i na boisku numer cztery F C Otamany Warszawa G M Złotów. Cztery boiska, osiem zespołów w tym momencie przystąpiło do rywalizacji.
Już jesteśmy z powrotem. Na razie Somsiady remisują z ekipą mistrzów U K. Dotarły do nas również składy oby dwóch drużyn, więc przedstawić aktorów tego, tego pojedynku, ale o tym może za chwilę. Teraz dobre uderzenie zawodników rodem z Wielkiej Brytanii, ale na posterunku golkiper drużyny Somsiady Szydłowo. A sąsiady przyjechały do Wrocławia w następującym zestawieniu: numer dwadzieścia trzy Piotr Karpiński, numer dziesięć Kamil Głowacki, sześć Kamil Bartkowski, siedem Sebastian Lemanek, dziewięćdziesiąt dziewięć Dawid Więckowski, cztery Konrad Różycki, numer jeden Grzegorz Kaszuba i czternaście Jakub Rupiński. Z kolei mistrzowie U K, numer zero Kamil Bartkiewicz, trzy Jarosław Zboch, pięć Paweł Osiński, siedem Grzegorz Wilczyński, osiem Kamil Zieliński, dziewięć Dorian Sułkowski, dziesięć Dominik Kominiak, jedenaście Łukasz Synowicz, czternaście Paweł Kisiel, dwadzieścia Denis Isarate, dwadzieścia dwa Radosław Łebski, dwadzieścia siedem Michał Dmytrzyk. Menadżerem ekipy mistrzów U K jest oczywiście Szymon Krysiak, który, z którym miałem przyjemność zamienić kilka słów przed tym, tym pojedynkiem. No i mówił o tym, że warto zwrócić uwagę na zawodnika grającego z numerem ósmym, czyli przypomnijmy, że gramy dwa razy dziesięć minut, sześć grup, dwadzieścia sześć zespołów w tegorocznym Pucharze Polski. Obrońcy tytułu B J M Kraków z trzema mistrzami Europy z Mołdawii. No i teraz uderzał Kamil Głowacki, no ale wysoko, wysoko nad bramką zawodnik sąsiadów Szydłowo. Więcej z gry mają mistrzowie U K. No ale dość wyrównany pojedynek. No, mam wrażenie, że jeszcze nie obudziły się oba zespoły. No i teraz akcja zawodników z Szydłowa, świetnie, Głowacki na prawą stronę, ale arbiter pokazuje, że piłka opuściła pole gry, no i od linii bocznej mistrzowie U K.
W zeszłym roku dotarli do ćwierćfinałów. No to są stali bywalcy turnieju Fortuna Puchar Polski Socca. Tak jak mówiłem wcześniej, tytułu broni zespół B J M Kraków. Również tutaj pojawili się srebrni medaliści z zeszłego roku, czyli drużyna E X C Mobile Ochota. Brązowi medaliści z zeszłego roku, czyli Gladiatorzy Warszawa, no nie otrzymali przepustki, tutaj nie wywalczyli sobie biletu do Wrocławia właśnie na ten turniej. No i tą czwartą ekipą z zeszłego roku była drużyna E T Promo Łódź, mistrzowie Łodzi, którzy też pojawili się tutaj na tym turnieju, no i zamierzają powtórzyć ten zeszłoroczny sukces, a nawet go poprawić. Teraz faulowany Głowacki, no i będziemy mieli rzut wolny dla sąsiadów Szydłowo. Popatrzmy na ten stały fragment gry. Mocne uderzenie jednego z zawodników w żółtych koszulkach, no ale nad bramką golkipera mistrzów U K. Na razie bez bramek, końcówka pierwszej połowy. Równolegle na czterech boiskach rozpoczęły się pojedynki. No i mamy gwizdek sędziego po pierwszej części tego pojedynku. Sąsiady Szydłowo remisują z mistrzami U K zero do zera.
No i jesteśmy z powrotem na drugiej części pojedynku Somsiady Szydłowo, mistrzowie U K. Grupa E, no tak jak wspomniałem, w tej grupie oprócz mistrzów U K oraz sąsiadów Szydłowo również zwycięzcy z zeszłotygodniowego Soka Łódź Cup F C Łowcy Warszawa, również medaliści turnieju Dzikie Knury Cup F C Batko Jaworzno to grupa E, w której rywalizuje pięć zespołów, grupa E i grupa F po pięć zespołów, grupy od A do D po cztery zespoły. Dawajcie znać, kto waszym zdaniem sięgnie po Puchar Polski Socca tutaj na wrocławskich Kłokoczycach. Już od kilku dobrych lat rywalizujemy w turniejach takich najważniejszych, jeżeli chodzi o polskie Socca. No i teraz doskonała szansa sąsiadów Szydłowo. Bramkarz może zrobić wślizg. Dobra interwencja golkipera z Wielkiej Brytanii. Mamy kontraatak. Bardzo dobrze zachował się tam Kamil Bartkiewicz. Teraz Radosław Łebski do prawej strony. Popatrzmy. Dobra okazja na zdobycie bramki. No ale niestety piłka obok bramki Grzegorza Kaszuby. Próbował tam swoich sił Denis Istratę. No i teraz sąsiady, no ale na posterunku Kamil Bartkiewicz. Po tym pojedynku przeniesiemy się do grupy A. Tam Wuls Wrocław, zdobywcy, zwycięzcy turnieju Socca Pro Cup dwa tysiące dwadzieścia pięć, tutaj właśnie organizowanym przez wrocławską Hafale Pro Ligę. Na tych obiektach dwa tygodnie temu świętowali oni zwycięstwo w bardzo mocno obsadzonym turnieju. Będą rywalizowali oni z drużyną z Kalisza, z Myjnia, pod brzozą Lenartowice z Kaliskiej Ligi Amatorskiej Piłki Nożnej sześcioosobowej.
Oczywiście spot-, dzisiejsze spotkania ogląda sztab reprezentacji Polski. No tutaj wi-, widocznie pewnie w waszych obiektywach w czerwonych koszulkach Klaudiusz Hirsch, selekcjoner reprezentacji Polski, oraz Przemysław Mamczak, asystent trenera reprezentacji Polski Socca. Wczoraj mieliśmy okazję rozmawiać z Przemkiem Mamczakiem o tym, jakich zawodników, jakie profile poszczególnych graczy są poszukiwane do kadry Polski, no ale też mówił on o tym, że próg wejścia do reprezentacji Polski, do Mistrzów Europy z czerwca z tego roku z Kiszyniowa jest już naprawdę bardzo, bardzo wysoki, ale właśnie turnieje ogólnopolskie to pierwszy przystanek, pierwszy krok, jeżeli chodzi o misję Meksyk, no bo Mistrzostwa Świata w Meksyku właśnie w Socca w, na przełomie listopada i grudnia. Teraz świetna akcja zawodników z sąsiadów. No i mamy już faul, patrzymy na decyzję sędziego, czy to przed polem karnym. Było tak chyba przed polem karnym, no ale kapitalnie zagrali z pierwszej piłki sąsiady. Uderzenie z dystansu, no ale posterunku Kamil Bartkiewicz tam interweniował jeszcze w ostatnim momencie. Jeden z doskonała okazja dla zawodników sąsiadów. Sąsiady Szydłowo, popatrzmy, jak rozwiążą ten stały fragment gry. Mocne uderzenie! No i mamy pierwszą bramkę w tym pojedynku. Kapitalne, mocne trafienie Kamila Głowackiego. No i myślę, że można tutaj postawić małą kropeczkę, bo fenomenalny gol. No ale już szybko odpowiedź zawodników mistrzów U K. Próbował i Straten, ale zablokowany ten strzał. No i mamy corner. No, badali się, badali jedni i drudzy, ale stały fragment gry kapitalnie wykonany przez Głowackiego. No i ma on pierwsze swoje trafienie na tym turnieju. Przypomnijmy, że w zeszłym roku królem strzelców na turnieju Fortuna Puchar Polski był najlepszy zawodnik na świecie Norbert Jaszczak, reprezentujący ekipę B J M Kraków. W szóstce turnieju oczywiście oprócz, oprócz Norberta Jaszczaka znalazł się Krystian Nowakowski z X T Mobile Ochota, który będzie dzisiaj występował w drużynie z Warszawy, jak i również Dawid Linca, czyli to są wszyscy zło-, złoci medaliści Mistrzostw Europy z Kiszyniowa. Mikołaj Kwiatkowski z Gladiatorów Ternis Warszawa, Dawid Przybyszewski z A S R Krotoszyn, którego również zobaczymy dzisiaj na wrocławskich Kokoczycach. No i bramkarzem tego zeszłorocznego turnieju był Konrad Reszka, reprezentujący ekipę Ed Promo Łódź.
No i popatrzmy teraz stały fragment gry dla drużyny mistrzów U K. Uderzenie, no ale ta, ten strzał nie miał ani siły, ani precyzji. Nie wyszło to uderzenie Dorianowi Sułkowskiemu. No i Głowacki zdecydowanie najlepszy zawodnik sąsiadów Szydłowo. Gdzieś walczy, szarpie, kapitalne też trafienie. No widać, że dużo piłek do niego idzie. Teraz właśnie Głowacki, no i Bartkowski. Bartkiewicz na posterunku. No i próbują poszanować piłkę zawodnicy z Szydłowa. Powoli kończy nam się czas, jeszcze około trzech minut do końca tego pojedynku. No mało klarownych sytuacji przez mistrzów U K. Mówił też menadżer reprezentacji mistrzów U K o tym, że mieli też wczoraj granie w Wielkiej Brytanii, bo jeden z etapów właśnie mistrzów, mistrzostw drużyny w U K był rozgrywany w dniu wczorajszym. No i tak naprawdę wszyscy zawodnicy brali w tym udział. Mają w nogach ten pojedynek, ten turniej. No i można powiedzieć, że widać to w tych zmaganiach, no bo ciężkie nogi zawodników, którzy przylecieli do nas samolotem z Wielkiej Brytanii do Wrocławia. Cieszy, że Polacy grają również za granicą, no i my nie zamykamy się tak naprawdę na granicę Polski, ale również szukamy naszych rodaków poza granicami. No świetnie jest rozbudowana liga w U K. A teraz popatrzmy akcję Łebski, ale ostatecznie futbolówka nie dotarła do Radka Łebskiego, gdzieś tam dwójkowa akcja. No i teraz będzie szansa dla sąsiadów. Nie, jednak piłka w rękach golkipera mistrzów U K. No i teraz jest szansa, popatrzmy. Pokazuje arbiter, że bez faulu. No i w natarciu zawodnicy w żółtych koszulkach. Popatrzmy, indywidualna akcja Dominika Więckowskiego, no ale po raz kolejny dobrze interweniuje Bartkiewicz. No można, myślę, że Bartkiewiczowi dać nagrodę za, za zawodnika meczu w, w tym pojedynku, no bo dużo świetnych interwencji, no ale myślę, że Bartkiewicz chętnie zamieniłby to wyróżnienie na komplet punktów, a na razie, jeżeli takim wynikiem zakończy się ten pojedynek, no to o, teraz uderzenie Głowackiego, no chciał zaskoczyć Bartkiewicza, który był tutaj na, po, na połowie swoich rywali, no ale ostatecznie to uderzenie niecelne.
No bardzo dobrze w defensywie grają Somsiady Szydłowo. No i popatrzmy jeszcze Głowacki w tej jednej z ostatniej akcji tego pojedynku. Uderzenie. Po raz kolejny fenomenalnie Bartkiewicz uderzał Piotr Karpiński. No i jeszcze będzie stały fragment gry dla ekipy z Szydłowa. No i mądrze tam Rupiński zyskał kilka cennych sekund. Powoli kończą się pojedynki na wszystkich czterech boiskach na wrocławskich Kukoczycach. Tak jak wspomniałem wcześniej, za chwileczkę rozpoczniemy mecz Wuls Wrocław Myjnia pod Brzozą Lenartowice. No i w tym momencie arbiter tego pojedynku kończy ten mecz. Somsiady Szydłowo wygrywają jeden do zera z, mistrza, z mistrzami U K. Słyszymy się już za chwileczkę w grupie A.